Dzień dobry. Zapraszamy mieszkańców do udziału w akcji 3 minuty dla Katowic. 3 minuty, bo tyle czasu wystarczy na wysłanie wniosku do Urzędu Miasta Katowice. Akcja jest bardzo krótka, ponieważ urząd przyjmuje wnioski wyłącznie do najbliższego poniedziałku 15 kwietnia do północy. Nowe przepisy zobowiązują miasta do przygotowania tzw. planów ogólnych, które określą ich kierunki rozwoju urbanistycznego. A my w ramach akcji zgłaszamy wnioski o ochronę w Katowicach korytarzy i tras dla welostrad. Dlaczego akcja wysyłania wniosków jest taka ważna? Wynika to z doświadczeń. 20 maja 2022 roku przedstawiciele 11 miast i gmin, w tym miasta Katowice, podpisali liczne porozumienia, z których wynikało, że dołożą wszelkich starań, aby budować pełnowartościowe velostrady łączące te miasta. Ale urzędnicy bardzo często co innego mówią, a co innego robią. Zaledwie 2 miesiące po podpisaniu tamtych porozumień na kluczowym odcinku velostrady nr 1 Katowice-Sosnowiec pomiędzy ulicą Hallera a granicą z Sosnowcem dwie bardzo ważne działki kolejowe przy biernej postawie Urzędu Miasta Katowice zakupił prywatny podmiot. Nie dość, że władze miasta Katowice nie zabezpieczyły wcześniej terenów pod welostradę, to na dodatek w tej nowej sytuacji zachowały się w sposób niezrozumiały, mianowicie kilka miesięcy później wydały zgodę na lokalizację prywatnego osiedla Lex Developer na wąskim pasie terenu po linii kolejowej na optymalnym przebiegu velostrady Katowice-Sosnowiec. Być może ta sytuacja z osiedlem ulegnie jeszcze zmianie w wyniku wyroku Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego 17 maja bieżącego roku. Kawałek dalej przy ulicy Borki z kolei niedawno firma pogrzebowa na samym środku przebiegu velostrady postawiła swoje zabudowania. Władze miasta próbują przekonać, że nic się nie stało, a velostradę poprowadzą w razie czego do Sosnowca zygzakiem. Mieszkańcy miasta mogą wysyłać wnioski, aby w nowym planie ogólnym w sposób prawidłowy i skuteczny zabezpieczyć trasy korytarzy urbanistycznych i welostrad. Jak to zrobić? Proszę otworzyć swoją przeglądarkę internetową i wpisać bardzo łatwy do zapamiętania adres www.zielony-burowiec.pl. Na stronie internetowej, która się wtedy otworzy, prosimy kliknąć na banerze, który się tam pokaże. Na ekranie pokaże się przygotowany przez nas formularz. Jest to aktywny plik PDF. Wystarczy, jeśli wysyłający wypełni pola oznaczone czerwoną ramką.
My dla przykładu wypełniliśmy te pola w imieniu Jana Kowalskiego, zamieszkałego przy ulicy Świętego Marcina 4 w Katowicach i podaliśmy jego adres mail. Teraz wystarczy formularz z wypełnionymi polami z czerwoną ramką zapisać na dysku. Potem uruchamiamy swój własny program pocztowy i wpisujemy także łatwy do zapamiętania adres PU jak planowanie, urbanistyka, czyli pu@katowice.eu, to jest adresat. Dołączamy ten plik, który wcześniej przygotowaliśmy. Oczywiście możemy wpisać temat i treść, ale nie jest to obowiązkowe. Tak przygotowanego maila z załącznikiem w postaci naszego formularza wysyłamy, ale pamiętajcie, tylko do poniedziałku 15 kwietnia do północy.
Wysłane. Zachęcam mieszkańców Katowic do wysyłania tego opracowanego wniosku w obronie welostrad, korytarzy urbanistycznych, dróg rowerowych w nowym planie ogólnym miasta. Adrian Sklosz, Stowarzyszenie Prawo, Ekologia, Zdrowie, Katowice.